Cześć, ten Wafel, witam was znowu w Hadesie. Mamy tutaj zagramy sobie po raz pierwszy łukiem, bo mam tutaj coś takiego, że właśnie będę tym dostawał dwadzieścia procent więcej tych cosiów do ulepszania ogólnie naszych rzeczy. Tak, wiem jak tym walczyć. Wiem jak tym walczyć. Dosyć e, średniawa raczej broń, ale dobra. Jakby zagrajmy sobie czymś nowym. Potem weźmiemy sobie, zagramy, jak zdobędziemy kluczyk jeszcze jeden, to zagramy sobie włócznią. Spróbujmy, zobaczmy. Mamy coś od razu od Posejdona? Atak za dodatkowe obrażenie odpycha wrogów. Właśnie chyba to wezmę. Ja muszę jednocześnie patrzeć na siebie, żeby wiedzieć, kiedy ten wskaźnik miga, albo czekaj. Trzeba się wyuczyć. No tak po prostu na, na ten timing. Ej, nie najgorsza ta broń w sumie. Można sobie łatwo tutaj załatwić typów. Jak ma się dobry timing, to jest git. Można załatwiać na dystans właśnie. I z tym bossem to będzie łatwe. Dosyć. No bo tam trzeba było się zbliżać i szybko uciekać. A teraz? Teraz tak nie będzie. No i zawsze mogę zrobić sobie też salwę taką. Cyk. Ej, nie, nie zadaje to za dużo obrażeń. Niestety. Dobra, dawaj tą bombę i w sumie nie mam nic innego do ulepszenia, więc dam to. No i cyk, kluczyk. To akurat była łatwiutka walka. Większe życie? Bardzo chętnie. Musi to być uzdrowisko, które zleciłem wtedy w domu. A, tak za free po prostu. A, i jeszcze mogę tutaj sobie się odleczyć. Okej, dobra, ale tak za free po prostu? No dobra, świetnie. Okej, tu będę miał jakoś trudniej. I mogę albo właśnie te upgrade'y, albo te kryształki do ulepszenia wszystkiego. Wezmę te upgrade'y, bo ja mam teraz właśnie boosta do tych upgrade'ów, dzięki temu, że wziąłem łuk. Nie, nie, nie! Ledwo uciekłem. Dobra. Masz, chłopie, salwą. E, ta salwa prawie nic nie robi. No chyba, że masz wielu typów, wtedy to tak. Albo tu, albo typ jest duży. Nie, jemu też niewiele zrobiło. Ale no nawet jak mam takie czachy, no to ten... Ta salwa się nie przydaje. No bardziej się opłaca po prostu jakby strzelić w nich i rozwalić kilku naraz. No. O Jezu! Wyłączyłem grę! Wziąłem... Win- kliknąłem guzik Windowsa. No i gitowa. Witaj, Afrodyto. Tak coś myślałem właśnie, że to Afrodyta, ale nie pamiętałem dokładnie. Atak, atak specjalny ma większe obrażenie, wywołuje osłabienie. E, odskok, osłabienie, albo częściowa odporność na obrażenia od ataków pobliskich wrogów. dziesięć procent nie. Wezmę, że będę ich osłabiał tą salwą. Walił wielu typów i ich osłabiał. Będą mi trzydzieści procent mniej obrażeń zadawać. Tego muszę pamiętać, żeby właśnie ich... Ty... O Jezu. Oni. Znowu oni.
Ale dobra. Już mam łuk, także na, da- na daleki dystans mogę ich tłuc. Ej, no zblokowałem się od dzban. No halo, ale tak ogólnie łatwiutka walka. No i git. Już nie obrywałem ani razu. Jeszcze raz? Jeszcze raz Afrodytę? Okej. Lament umierającego. Po śmierci wrogowie zadają obrażenia. A, dobra, to miałem. To chcę to. To musi być jeden z tych przeklętych skarbów. To muszę jak najszybciej ich załatwić, żeby jak najwięcej dostać. Dawaj, dawaj. O, teraz tych mogę łatwo rozwalać. Tych tamtych... O Jezu, nie zauważyłem, że on atakuje. No, stoję sobie w miejscu i nie chcę, nie mogę do mnie dojść. No, na otwartych mapach to jest, to jest dosyć proste tutaj. Dosyć powoli się ich zabija, ale dosyć prosta broń właśnie. Tak, to i cyk. Próba skarbu. Przywróć do... A! Okej, czyli teraz, teraz jest próba skarbu. Wezmę to, co moje. To nie należy do ciebie. Wszystko tu należy do mnie, mordo. Mogę jakoś, nie wiem, przeskoczyć tam dalej? Stąd? Dobra. Ale ich załatwiło. Nie no, prosto jest w miarę. I nawet do mnie nie dochodzą, ja po prostu walę tym specjalnym atakiem. Jak to dobrze wytimingujesz, jest git. Nie zasłużyłeś na to, chłopcze. Kluczyk mogę. Dzięki, mordo. Nie! Nie wybuchaj, nie wybuchaj! Nie wy... Nie, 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 nie. <laughs> Nie no, z mieczem było znacz- znacznie ciekawiej. Nie, ten łuk to jest, to jest jakby dosyć nudna rzecz. Jednak, kurde. Panie! Pani! Ty! Te czaszki trzeba rozwalić. Spawnery. Tam była pułapka, której nawet nie zauważyłem. Kurde, ile ich się respi. Ja myślałem, że to będzie taka gra, no spoko, masz dużo minibossów i yy, nie masz wielu typa. Okazuje się, masz mnóstwo typa. Dobra, ale załatwieni. Trochę obrywałem niestety. A tak specjalny wystrzałuje do plus cztery strzały? Nie. Mocny strzał jest łatwiejszy do wykonania i zadaje plus... O kurde! Kupię sobie to. trzydzieści! Mam sto tego! To coś. Co to jest? Czekaj, to, to jest boss? <laughs> O nie.
Eee, ck, naprawdę zgłosiłeś się na ochotnika do paktu skruchy? No, nie zgłosiłem się za bardzo na ochotnika. A jakby nie mam wyboru. Ale obrywa! Ale te... Ja pierdzielę, jak ja łatwo teraz załatwiam. Lepiej nie być zbyt pewnym siebie. No, zbyt to nie. A jak nie jesteś pewny siebie w roguelike, to możesz łatwo oberwać. No. Dobra. Już ma mało życia. A raczej... No, znacznie szybciej spadło niż wcześniej. Wcześniej się skupiałem dużo na tych innych typkach, żeby mi nie tłukli. Teraz też ich rozwalam, ale no nie trzeba do nich dobiegać. Ale te mocne ataki. No jak się dobrze timinguje. Ej, te strzały rozwalają te jej pociski. Och ty, <laughs> już ma pół życia. Się wkurza chyba. Dość? Ha? Co? Tak, tak, tak. Wolisz być w moich niełaskach niż ojca, nie? Pewnie. A to ja ci spuszczę łomot, typie. Jeszcze nie skończyliśmy. Wiem, jeszcze oberwiesz. O! Co? Co? Tego się nie spodziewałem. Proszę. Ale co, co ty mnie prosisz? Nie? Jezu, jakie to... Co to ma być? Jak ja zaraz umrę. Nie, nie. Zaraz umrze. Jeszcze... Ach, jest. Niemożliwe. Niemożliwe? Niemożliwe? Furia pokonana. I co teraz? Starożytna krew. Achilles może wiedzieć, co z tym zrobić. Wydostano się przy użyciu łuk poszukiwaczy serc. Wydosta... Wydostałem się? Teraz ten łuk będzie mocniejszy. Dzięki temu, że miałem te, ten gorąc. Jak ci się grrr. Nie zwracaj na nie uwagi, ojcze. Zablokowane, zablokowane. Przywróć życie. A, teraz mogę kupić. Sprzedaj? Mogę sprzedać swoje dary.
Eee, a tu co mogę kupić? Okolami. Zabici wrogowie mają więcej szans na upuszczenie życia. Chcę to. E, pasywne pułapki zadają więcej. E. A, pasy- że cały czas to będę miał. A tak też to pasywne, też na cały czas. Na to nie mam już hajsu. No dobra. Jadziem dalej, kontynuuj. Nigdy nie byłem tak daleko. I zrobione. O! Tu jest więcej jeszcze, znacznie. Ucieczka z Tartaru. Asfodel! Jestem w Asfodel. Okej. Ruszaj. A tu jeszcze coś mogę zrobić? Nie. Zba- ruszaj. Ej, kurde. Czachołamacze. Kto? E, może, mogę tylko skakać? O, dobra, wiem jak to działa. Wiem jak to działa. Dobra. Jedzonko! Zgiń. Dobra. Jest, git. Kolejne. Powiew powietrza, co to jest? Ten znak prawie jak skrzydło nietoperza w imię Hadesa Olimpie przyjmuje tę wiadomość. Co to jest? Hermes, Bóg szybkości. Okej, czyli mamy flasza. Po otrzymaniu obrażeń szybko odskocz, aby odzyskać trochę dopiero co straconego życia. E, wrogowie, wrogowie szybciej zrzucają e, ten, ten. A może jednak nie, może nie. Szybciej się poruszasz. Hmm. Dobra. Speed upa sobie wezmę. Dostaniemy podwózkę, a teraz ruszajmy. Dobra. Mogę tu wpaść do tej lawy. Czekaj, mogę, mogę to albo to chcę. To chcę. Są mną wprowadzające pociski. Okej. Nieprzyjemnie. Aj, te, te mini, te, bo, ten mini boss. Jako zwykły typ teraz. Tylko nieopancerzony. Czasami lawa wyskakuje. Fajna miejscowa. Fajna. Oj, teraz już są opancerzeni. I chyba szybsi jacyś, są mniejsi.
Dobra. Dajcie mi naładować ten łuk. A oni jakoś chyba... Oni inaczej działają. Oni mają atak bezpośredni. Wręcz. Oni mi jakoś tłuką ten kamyczkiem, czy to bombą, czy czymś. Dobra. Chodź tu, panie. Oni też od lawy obrywają. Przynajmniej tyle. Ajajajajajaj! A shiftem! Już cię nie ma. <laughs> Dokładnie. Już cię kurde nie ma. O, załatwieni. Dobra. Plus pięć. No, myślałem, że będzie dziesięć przynajmniej. Jedzonko. Dobra. Jest tu jeszcze jakieś jedzonko? Chyba nie. Kluczyk albo sklep. Nie mam za bardzo hajsu. Lecę po kluczyk. Ej, tu jakaś czacha była. Ajajaj. Oj! Jak wiedźmy z Dungeonsów. <laughs> Jest ich coraz mniej. No, coraz mniej. Ja bym powiedział, że coraz więcej. O, będzie sklep. Znaczy studnia jest. Sorry, się nie odzywam, ja się skupiam, nie? To może odblokować broń w domu. Tak, wiem. Plus dwa klucze to były i mam już osiem. Co? Dobra. Ehm, natychmiastowe przywrócenie dziewiętnaście H P. Przecież to jest malusio. Ale tanie to jest, dobra. Falotwórcy? Okej, czyli oni będą wskakiwać do lawy i tworzyć fa... Okej. On jest na początku powolny, a potem przyspiesza. Dobra. Chodź tu. <laughs> On kuźwa kicha. <laughs> Chłop kicha. <laughs> I robi tym falę. No o, wybuch, biedaczek. A ja mogę to przedaszować? No akurat nie udało mi się w ogóle. Cokolwiek z tym zrobić. No panie, gdzie ty jesteś? Tutaj. Masz tam wystrzał. Nie wiem, czy to zrobiło. Gdzie ty jesteś? Gdzie on uciekł? Tutaj jest. Ty dziadu. O. No. Slow-mo, kiedy do mnie lecą. Ehm... Jeszcze mam namiot umierającego. Ale to wezmę. A, bardzo mało. Dobra, niech będzie. Miniboss? Aha. Oj. Co jest? Nie, nie, nie. Nie do lawy, nie do lawy. Nie.
Ajajaj. Najpierw tego chcę załatwić. Oj! Przecież zrobiłem unik, mordo, i to taki dobry. Nie. Nie strzelaj. Czekaj, atak, atak mocny też ich... Też ich osłabia? No se, se, skocz se w końcu. Dobra. Nie! Zablokowałem się tam. Umarł. Jeden leży. Prosty. Przyjmij. Do razu kolejnego to gigantyczna... Nie wiem, coś tam. U, after party. Jeśli twoje życie jest niskie, po potyczce przywróć wartość progową. <gasps> Okej! Czy, dobra. Czy jak skończę następną walkę, to wtedy mi się zwróci życie. Tak dosyć dużo. Okej. Dobra, dobra, to teraz nie umrzesz, teraz nie umrzesz. O! O nie. A mogę przez to przedasować? Mogę. Ach, kurde, ale tam no... Już straciłem swoje... Swoje jolo. Kurde, no jaki mocny, weź, ile ty tego rzucasz, przestań, pany. No i co ja mam zrobić z chłopem? Dobra. Bezpiecznie trzeba jakoś to rozegrać. O, tu jesteś, pany. O! Nie mogę ich rozwalić, tych pocisków. Co to? Czemu to mnie tutaj waliło czymś? A tutaj tak po prostu to... Nie, tam na górze jest chłop. Oj, prawie umarłem! Nie! Zabijać mnie! Zabijać, nie zabijać, nie, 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 nie. Muszę przetrwać. Dobra? Żyję? Mam żyćko. Więcej wystrzałów, nie. No życie co wezmę troszkę może. Bo nie wiem, jak to będzie z kolejnym tym. E, wystrzał zadaje obrażenia wrogom na niewielkim obszarze. Odskok może odbijać. Właśnie, odskok może odbijać. Git. Doceniam to wsparcie. Diament? Dużo hajsu? Czy co innego?
Albo... O kurde. Hydra jakaś! Ej, no dwóch bossów po raz pierwszy pokonam w pierwszym odcinku. Znaczy w tym, w jednym. Okej, czyli on robi coś takiego. Wystarczy się nie zbliżać. Prawda? No i unikasz tych dziadostw. A, mogę to odbijać jeszcze. Ha! Jest niezniszczalny. Uuu. Trzeba jego ziomków pokonać. Nie, nie, nie. Co to za kostki jakieś? Kościaki. Masz odbicie, kurde. Cyk. No niezły boss. Przestań przywoływać. Obrywałem? Ajajaj! Zazdechnę. Dobra, kolejny leży. Jeszcze tylko ta. Dobra. Teraz on. Nie, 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 nie! Co to ma być? No przecież zrobiłem unik! Mm. Przecież zrobiłem unik. <laughs> Nie, no dobra, może odrobinę za późno, nie? Ale jest progres. I to duży. Uch, dopadnę tę hydrę. Dopadnę. Jeszcze ją... Jeszcze. I mówię wam, ja ją dopadnę. Załatwię ją. Witaj z powrotem. Eee, weź, panie. Olimp o nim wie, obdarowuje go swoimi bez, bezwartościowymi błogosławieństwami. Jakie tam bezwartościowe? Tutaj w moim królestwie, naszym królestwie, wyjaśnij mi dokładnie, jak to jest możliwe, Nyx. Albo twoja nieskończona moc wyraźnie osłabła, albo coś knujesz. Nie kwestionuj mojej mocy, Hadesie. Mój syn uchron-, nieuchronnie miał zostać odkryty, im bliżej był powierzchni. Bogowie Olimpu cieszą się na myśl, że mają dalekiego krewnego i chętnie go powitają na swej górze. To wszystko. Ich wpływ jest bardzo ograniczony.
Krew i ciemność, nie mów mi o ich wpływie. Na własnej skórze doświadczyłem ich wpływu. Popełniłaś głupi błąd. To ty mi nie będziesz mówił o głupich błędach, nie zmienisz kursu, który został obrany. Próbuj ile chcesz. A co ja mogę zrobić z tym se- O! Megar... Megaira. Uuu. To tak, który rozwaliłem. Nie martw się tam, tam. E... W końcu udało mi się dostać do domu w bolesny sposób. Tak, tak. Mogę coś kupić za to serce? No za to krew? Chcę coś kupić. On tu wygląda jak kupiec. Handluj. O, właśnie. Chtoniczny klucz. Nektar. I znowu nektar. Oferta limitowana. A. Czyli dobra, jakbym miał czegoś za dużo, to mogę sobie u niego tutaj wymienić po prostu. Spoko, fajnie, bardzo fajnie. O! Mamy właśnie, że może y, tutaj będziemy dostawać więcej tych, tych. A, nie kupiłem sobie nic. Nie kupiłem sobie nic za to. Lepszy refleks. Y, plus jeden do, dodatkowy odskok w krótkim odstępie czasu. Ej, za pięćdziesiąt. Odrzucenie śmierci drugiej jest za pięćset. Dobra, wezmę lepszy refleks. Tylko jeden można zrobić? No dobra. E, mroczna obecność. A czemu ja mam to wyłączone? A nie, ja tego nawet nie, nie wlepowałem. Dobra. Chtonić na żywotność, będę się trochę leczył po e, przejściu i wezmę sobie to razy trzy. trzydzieści procent więcej obrażeń, kiedy atakuję w plecy. No, tak no, z każdym kolejnym ranem czuję się, czuję się coraz mocniejszy tutaj. Coraz więcej jestem w stanie zrobić, ale dalej nie wiem, co mogę zrobić z tą krwią. Czekaj. Jak mam tutaj... Nie mogę zobaczyć mapy? Długa droga przede mną, chyba jestem gotów. Powiedz jeszcze raz tą drogę, jaka była droga? Najdalsza osiągnięta komnata, dwadzieścia pięć. A... Ajajaj. No dobra. No, także na dzisiaj to na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Następnym razem gramy sobie włócznią i mam nadzieję, że rozwalimy tego węgorza w końcu. Węgorza, nie, co to było? Nie pamiętam. Do zobaczenia. Siemka.